Cześć wszystkim. Kontynuacja DD Słonecznego podejścia do życia, Ireneusz Hałas.
Karolina Pawlik.
Dalej kontynuujemy te aspekty związane z D3, bo to jest bardzo ważny temat.
Mhm.
Wiele osób bierze bardzo duże dawki przepisywane przez lekarzy po 20 tysięcy i więcej.
Mhm.
My często się tam spieramy, że powinno być jeszcze podawanie na przykład witaminy K2, w literaturze też się gdzieś tam to przejawia, żeby stymulować przekierowanie wapnia do kości, żeby nie było sytuacji takiej, że gdzieś tam potem mamy problemy z nerkami, bo wiadomo, to stężenie wapnia będzie wzrastać i ktoś mówi, dobra, to się nabawimy zaraz kamicy nerkowej.
Mhm.
Więc wiadomo, że też obawiają się lekarze, jak pacjenci sami sobie dozują poziom witaminy D3, bo gdzieś tam przeczytali o tym i bez konsultacji, bez weryfikacji poziomów automatycznie mogą sobie nawet zaszkodzić, więc lepiej może faktycznie się skupić na tych aspektach, o których Ty mówiłaś w poprzednim odcinku, jeśli chodzi o dietę, żeby uzupełnić, wzbogacić, żeby uszczelnić te naczynia krwionośne, prawda, i cały system mikrobiomu, żeby była lepsza wchłanialność, lepszy poziom w sposób naturalny.
Tak. Mhm. No i właściwie dzisiaj sam dałeś wykład, ja nie wiem, czy...
Przyswajalność, nie też. Oj.
Dobra, dodam jeszcze coś więcej.
Nie, no powiedz tak bardziej ze strony dietetycznej, bo ja chciałem mądrze.
Jakieś kilka ciekawostek może. Dokładnie, to z poprzedniego odcinka wiecie już, że
Oglądaliście, mam nadzieję.
tak, wiecie, że witamina D3 otwiera wrota dla wapnia i wtedy wapnio ochoczo wchodzi do komórki, gdzie w komórce nie powinno być wapnia, bo wypompowania wapnia z komórki to jest bardzo energochłonny proces i po prostu lepiej takich rzeczy nie robić.
Mhm. Mhm.
Dlatego sugeruję, żeby wycofywać stany zapalne, czyli nie jeść śmieci, nie jadać śmieci, które robią te stany zapalne, czyli zmienić coś w diecie tak, żeby te jelita były uszczelnione. Może niekoniecznie nabiałem, może niekoniecznie mlekiem, bo już dzisiaj wiemy, że mleko wypompowuje tak naprawdę, robiąc duży stan zapalny, czyli to nie, nawet nie chodzi o to, tu chodzi o kazeinę.
To jest pasteryzowane i homogenizowane, więc to, nie?
Chodzi o białka, te cukrogenne i destrukcyjne białka kazeinowe, które robią stan zapalny i wiadomo, że jak jest stan zapalny, no to organizm prosi o wapń i wyciąga z kości.
Okej. No zobacz, przez wiele odcinków, no dokładnie, przez wiele odcinków mówiłaś przeważnie i tak ludzie zwracali nam uwagę, nie jeść, nie jeść, tego nie jedz, tamtego nie jedz, prawda? No w końcu powiedz, co jeść, no bo nasze tutaj koleżanki w pracy się pytają, no co mamy w końcu jeść, jak wszystkiego zabraniasz?
Dobra. Okej, no najpierw trzeba było wyjść od tego, co jest nam, co jest szkodliwe.
Prawda?
A więc dobra, czym podnosimy witaminę D3? Po pierwsze, wycofanie stanów zapalnych, czyli wykluczamy te najbardziej węglowodany, niekoniecznie, te, o których wcześniej mówiliśmy.
Węglowodany, tak, to wszystko po kolei to, co było. Nie wszystkie?
Kto będzie zainteresowany, to sobie obejrzy.
Jasne.
Natomiast jak podnieść witaminę D3? Pięknie podnosi się witaminę D3, kiedy już mamy ładną wyściółkę, czyli śluzówki mocne, rybami morskimi. Rybami morskimi. Ja wiem, powiesz zaraz, no ale co z metalami ciężkimi? Przez dłuższy czas mam okazję testować urządzenie OligoChecka, czyli ono mierzy witaminy, minerały, metale ciężkie z tkanki miękkiej, stężenie.
Ołów, rtęć, tak. Oligoczek, tak?
OligoCheck, tak. I okazuje się, że ja robiąca sobie 3 dni na rybach przez ostatnie 3 miesiące, pięknie sobie podniosłam witaminę D3, natomiast nie wzrósł mi poziom metali ciężkich.
Do wyjściowych badań, tak?
Do przeciętnego człowieka, który nie je ryb, bo wiadomo, że wszyscy jesteśmy obciążeni metalami ciężkimi, wszędzie jest ich pełno.
No, okej. Mhm. No tak, też badałem to. Dokładnie.
Czym podnieść sobie? Jeżeli ktoś lubi, to tran, polecam, dobrej jakości, algami, glonami. One też są wysycone jodem i witaminą D3, także można sobie wrzucić do zupy, no i nie bać się tłuszczu przede wszystkim.
Mhm. Okej, a oliwa z oliwek, tak?
Także
Te wszystkie oliwy też mają znaczenie? Czy one raczej omega są?
wiesz, tu bardziej chodzi mi o kwasy tłuszczowe, czyli te roślinne oleje zimno tłoczone jak najbardziej.
Rozumiem. Mhm. Okej. No dobrze, no widzicie.
Jajko jeszcze ma witaminę D3, żółtko.
Mówimy o żółtku, tak?
Tak, tak.
No nie bójcie się zmieniać czegoś, dodawać czegoś w diecie, bo to tak jak tutaj Karolina mówi, ma duże znaczenie, a przede wszystkim no dla mnie jako terapeuty ma to znaczenie, że będę miał lepsze efekty terapeutyczne, tak? Bo będzie redukcja stanów zapalnych.
Będziesz skuteczny.
No właśnie, przy okazji ta edukacja każdemu pomoże. Mi też pomaga, bo weryfikuje swoje nawyki, natomiast dla Was jest to bardzo ważna informacja, żebym cały czas Was nie mobilizował do kupowania tych suplementów i zwiększania poziomu witaminy D3, chociaż czasami to jest wskazane przy niskich poziomach. Więc trzymajcie się zdrowo, pozdrawiam Was serdecznie do następnego odcinka.
Cześć.
Hej.